Przystanek osobowy Warszawa Młynów znajduje się tuż obok stacji metra Młynów na drugiej linii. To, co mi się podoba, to częściowo zadaszony parking rowerowy. Przejdźmy na stację, zobaczmy, jak ona wygląda. Na stację możemy dotrzeć schodami, schodami ruchomymi albo windą. Ja wybrałem wjazd schodami ruchomymi, ale też wejdę, żeby było szybciej. Mamy tutaj dwa perony. Najbliższy pociąg 17:55 Warszawa Zachodnia, osobowy Kolei Mazowieckich, a w drugim kierunku szybka kolej miejska do Radzymina. I wjeżdża Elf S9, a nie Impuls, przepraszam, troszkę pomalowany graffiti. Linia S9 Legionowo-Piaski, aczkolwiek tablica informacyjna wskazuje co innego. I mamy odjazd Impulsa, dosyć pustawo. Podobnie jak na stacji Warszawa Wola mamy interaktywną tablicę z rozkładem jazdy. Zobaczmy, czy działa. Nie za bardzo. Teraz wjedzie pociąg linii S9 SKM Warszawa do stacji Radzymin. I mamy Elfa tym razem. Linia S3. Odjazd.
I wjeżdża kolejny pociąg. Tym razem koleje mazowieckie. Flirt. Flirt, który nam przyprowadził pociąg osobowy z Mławy. Mława, Warszawa Zachodnia, peron 8. Pociąg gotów do odjazdu. I pojechał. Jak przybliżę, to będzie widać kolejną stację, Warszawa Wola. Na stacji znajduje się także gablota z wersją papierową rozkładu jazdy od 13 grudnia do 13 marca. Na stacji zatrzymują się tylko i wyłącznie pociągi osobowe oraz SKM. Ze stacji można dojechać do Ciechanowa, Działdowa, Legionowa, Legionowa Piaski, Mławy, Modlina, Nasielska, Radzymina, Warszawy Gdańskiej, Warszawy Lotnisko Chopina i Warszawy Zachodniej peron 8 oraz do Wieliszewa. Nie chcę nic sugerować, ale przyszedłem tutaj o 17:40, a jest 18:20. Czas się zatrzymał o 17:40, zegary nie działają, podobnie jak zapowiedzi. Pociąg osobowy do Ciechanowa. Wjechał kolejny flirt.
Jedna jednostka. Planowy odjazd pociągu 18:21, a jest 18:22. Czyli delikatne opóźnienie. I ruszył! I znika pociąg w oddali. A my jeszcze zobaczymy linię S3 szybkiej kolei miejskiej w kierunku Warszawa Lotnisko Chopina. I nadjeżdża SKMK. Mamy Elfa 27 WE 009. I gotów do odjazdu. I ruszył! Ruszył w kierunku przystanku osobowego Warszawa Wola.
Chciałam tysiące. No jak
I to wszystko na dziś z tej stacji. Pozdrawiam serdecznie.